Cytryna to samo zdrowie. Polecam jeść cytrynę. Oto już obrana cytryna, gotowa do spożycia. Jak widać, yy, ma taką biały pod skórką. Jeżeli się obierze tą cytrynę, jest taka biała coś tam, białe coś tam. Można to obrać. Jak komuś przeszkadza jedzenie tego. Można to obrać o, do takiego o koloru. No i takie później są ogniwka. Tutaj ciężko mi to będzie chyba rozwalić, ale spróbujemy. Spróbujemy. O, za chwilkę. Robię to jedną ręką, gdyż w drugiej ręce trzymam kamerę. Chwila, mam. O, jak widać cytrynka to jest cytrus z Afryki. Zbierają tam afro... ci murzyni zbierają. Cytryna trafia do nas, do Polski i można ją dawać do herbaty, wciskać. Dodaje smaku i aromatu herbatce. Robi się herbata o smaku takim cytrynowym. Cytryna ma witaminki. Witaminę A chyba i C. No i oczywiście aromatyzuje herbatkę. Można jeść też, jeść też bezpośrednio. Sobie tak można wziąć kawałek tej cytry, cytrynki. Można, jak ktoś się nie... Ojej, jak ktoś się nie kwasi i jest odporny na... Bo jest bardzo kwaśna ta cytryna. Jak ktoś jest odporny na kwas, to może sobie... O, ja sobie spróbuję. O. Mm. Kwaśna jak... Jak Holender. Jak cholera. Ma pestki. Ale warto jeść cytrynę, bo jest zdrowa. Na odporność, nie? Herbatka z cytryną i z miodem na zimę. Zajebiste na przeziębienie. Dobra, no więcej wam nie powiem nic, bo to sami musicie spróbować. Dobra, zapraszam do subskrypcji kanału i kończymy filmik o cytrynce. Ostatnie zbliżenie. Nerka.